Cześć, z tej strony Adrian. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się krótkim porównaniem wyłączników silnikowych i styczników firmy Schneider Electric z łudząco podobnymi do nich tanimi produktami dostępnymi na popularnym portalu aukcyjnym. Zapraszam. Na naszym kanale jest dostępny film, w którym Bartek wytłumaczył styczniki, zatem jeśli jeszcze go nie oglądaliście, to warto nadrobić zaległości. Natomiast jeżeli chodzi o wyłączniki silnikowe, to jak sugeruje ich nazwa, służą do ochrony silników, które podczas pracy mogą zostać na przykład nadmiernie obciążone. Wtedy zadziała wyzwalacz termiczny, natomiast przy zwarciu zadziała wyzwalacz elektromagnetyczny. Tyle słowem wstępu, zabieramy się do rzeczy. Styczniki firmy Schneider Electric znam od wielu lat. Wielokrotnie miałem okazję z nich korzystać, prefabrykując nowe szafy sterownicze czy serwisując różnego rodzaju urządzenia. Korzystam z nich także podczas zajęć praktycznych z uczniami. Jak sami wiecie, młodzi adepci elektryki dopiero się przecież uczą i czasem dochodzi do spektakularnych zwarć, a mimo to styczniki zachowują sprawność, co u konkurencji często powoduje na przykład zawieszenie styków roboczych bądź pomocniczych. Śruby zacisków też są bardzo dobrej jakości i codzienny montaż, demontaż oczywiście powoduje ich zużycie, ale znacznie mniejsze niż w konkurencyjnych produktach. Przejdźmy zatem do samych styczników. Na tapet bierzemy model L C jeden D zero dziewięć od Schneidera i stycznik, nie wiem jakiej firmy, ale za to w tytule oferty widnieje opis stycznik L C jeden D zero dziewięć, cztery kilowatowy, dziewięć amperów, cewka dwieście trzydzieści woltów, A C, przekaźnik. W danych technicznych mamy podane to, co w tytule, plus informacje o dwóch stykach pomocniczych N O i N C, wagę stycznika i napis certyfikat C E. Poniżej możemy znaleźć wymiary i kilka dodatkowych zdjęć produktu. Niestety nie znajdziemy nigdzie informacji o jakiejkolwiek dokumentacji, deklaracji zgodności czy karcie katalogowej. Poszukiwania tych dokumentów w internecie również nie przynoszą efektu. Okazuje się, że firma sprzedająca ten produkt nie jest jedyna. W internecie możemy znaleźć wiele łudząco podobnych aparatów innych firm, które mają identyczne oznaczenia modelowe i wygląd. Przypuszczałem, że producent lub sprzedawca dołączył te dokumenty do mojego zamówienia. Nie mogłem się powstrzymać i otworzyłem paczkę poza kamerą. No i niestety moje przypuszczenia nie sprawdziły się, dokumentacji brak. Zajrzałem co prawda tylko do jednego stycznika, więc otwórzmy teraz drugi przed kamerą. Niestety tutaj też jej nie ma. Na pierwszy rzut oka kształt i kolor stycznika wydaje się znajomy, ale dziwny zapach plastiku, krzywo przyklejona naklejka z danymi technicznymi i certyfikatem C E, zastosowana do opisów czcionka czy nierówne krawędzie wskazują na jego bardzo kiepskie wykonanie. Z całą pewnością mogę stwierdzić, że nie jest to produkt firmy Schneider, ale jak widzicie w opisie aukcji, Jego oznaczenia są zbieżne z oryginalnym produktem. W opisie aukcji, na której oferowany był ten stycznik, nie pojawiła się żadna nazwa producenta, natomiast podane było oznaczenie modelu, które jest zbieżne z produktem oferowanym przez Schneidera. Bez wątpienia taka sytuacja jest bardzo myląca dla potencjalnego kupującego i w finale może doprowadzić do niemiłej niespodzianki. Podszywanie się pod styczniki znanego producenta, który od lat pracuje na swoją renomę, nie jest w porządku. Ten przypadek nie jest jednak odosobniony i dotyczy również innych produktów z branży elektrycznej. Zobaczcie, co można znaleźć na tym samym portalu aukcyjnym po wpisaniu w wyszukiwarkę modelu popularnych złączek instalacyjnych. Tutaj elektryk nie będzie miał problemu z rozpoznaniem oryginału, ale warto wspomnieć, że oferta była promowana z takim tytułem podczas Black Week. Dla porównania otwórzmy stycznik Schneidera. Pomijam pudełko, chociaż ładniejsze. Zwróćcie uwagę na jakość jego wykonania. Solidny plastik, równe krawędzie, czytelna i ładna czcionka opisowa i również prosto przyklejona naklejka z danymi technicznymi. Dokumentacja techniczna, deklaracja zgodności dostępna bezproblemowo po wpisaniu w wyszukiwarce nazwy producenta i modelu stycznika. Porównajmy zatem informacje z naklejek, które znajdują się na stycznikach. I zaczynamy od Schneidera, gdzie prąd I T H jest na poziomie dwudziestu pięciu amperów, natomiast w tym tańszym prąd I T H jest na poziomie dwudziestu amperów. Oba styczniki mają kategorię A C trzy. W przypadku Schneidera przy dwustu trzydziestu woltach będą to dwa i dwa kilowata, natomiast w przypadku tańszego przy dwustu dwudziestu woltach również będą to dwa i dwa kilowata. Kolejne napięcie podane u Schneidera to czterysta, przy którym mamy cztery kilowata, natomiast w tym tańszym mamy zakres od trzystu osiemdziesięciu do czterystu osiemdziesięciu woltów i również mamy cztery kilowata. Różnice w jakości ich wykonania, przynajmniej z zewnątrz, są widoczne, ale w tym przypadku znaczenie ma wnętrze, dlatego zobaczymy, jak zachowają się podczas normalnej pracy. Przygotowałem układ sterowania dwoma stycznikami, żeby sprawdzić ich podstawowe działanie. Styki robocze N O, N C, wszystko to samo. Możliwość dołączenia styków pomocniczych pasują od Schneidera. Przypadek? Jestem pewien, że sami odpowiecie sobie na to pytanie. Zaciski tańszego zamiennika dokręcają się bardzo podobnie i precyzyjnie jak w styczniku Schneider. Czas na włączenie układu. Sprawdźmy najpierw układ sterowania, żebyście mogli usłyszeć dźwięk załączania styczników. Słyszycie różnicę? Muszę przyznać, że ja tak, ale nie jest to przecież żadna wada, po prostu ten dźwięk jest inny. Przyszedł mi do głowy jeszcze jeden pomysł. W mojej pracowni podczas zajęć uczniowie czasem popełniają błędy. Szczególnie na początku swojej przygody z elektryką. Jednym z nich jest zasilenie cewki stycznika przez styk pomocniczy N C, tego samego stycznika, co powoduje charakterystyczne jednoczesne załączanie i wyłączanie. Postanowiłem zrobić właśnie takie połączenie i sprawdzić, jak to wpłynie na pracę styczników, a może cewka się uszkodzi.
Zostawiam je załączone w takim stanie na piętnaście minut. Około siódmej minuty poczułem nieprzyjemny zapach spalenizny. Można było zauważyć również lekkie zwolnienie działania. Mija trzynasta minuta, styczniki dalej pracują, ale wyraźnie wydają inny dźwięk. czternasta minuta, bardzo mocny zapach spalenizny. Szkoda, że przez ekran nie da się tego przekazać. Jak do tej pory z mojego porównania to jest największa różnica. Zapach spalenizny z tego tańszego zamiennika jest po prostu nieznośny. piętnaście minut minęło, wyłączam napięcie. W czasie trwania testu oprócz dźwięku załączania i wyłączania styczników, e, i tego zapachu nie zauważyłem innych anomalii. Jeden i drugi stycznik zrobiły się bardzo ciepłe, natomiast tańszy zamiennik był na tyle ciepły, że nie byłem go w stanie utrzymać w ręce. W przeciwieństwie do Schneidera, no i ten nieznośny zapach. Zmierzyłem rezystancję cewek obu styczników przed i po teście. Wynik nie zmienił się i wynosi około pięćset ohmów dla obu styczników. Bardzo byłem ciekawy, jak po tym teście wygląda w środku ten tańszy zamiennik, dlatego pozwoliłem sobie go otworzyć. Zobaczcie zatem zdjęcia wnętrza tego tańszego zamiennika. Jak widać, w środku stycznik niczym szczególnym się nie wyróżnia, po prostu jest to stycznik, a ten zapach spalenizny, który opisywałem, wydziela się z pewnością z cewki, natomiast nie widać żadnych przepaleń, jedynie lekka zmiana barwy. Przejdźmy teraz do wyłączników silnikowych. Zamawiając urządzenie przez portal aukcyjny, już w opisie mamy informację o producencie. Model, oznaczenie zbieżne z tym, co oferuje Schneider. Mamy opis, do czego przeznaczony jest ten aparat, spełnione standardy, dane techniczne, w których oprócz podstawowych informacji mamy wzmiankę, że jest to zamiennik Schneider Telemecanique. Ponownie jak przy styczniku certyfikat C E oraz powołanie się na spełnienie dwóch norm E N sześćset dziewięć czterdzieści siedem kropka dwa, E N sześćset dziewięć czterdzieści siedem kropka siedem kropka jeden. Ale dokumentacji ponownie żadnej nie ma i na próżno szukać jej na stronie producenta czy też sprzedawcy. Kolejno w opisie znajdziemy informacje takie jak ochrona silników realizowana jest za pomocą zabezpieczenia magnetotermicznego zintegrowanego w wyłączniku silnikowym, zabezpieczenie termiczne, ochrona przeciążeniowa, nastawialne, znamionową wartość prądu silnika ustawia się za pomocą pokrętła, no i resztę możecie doczytać sobie w ofercie. I kilka zdjęć ukazujących produkt. Co ciekawe, na żadnym z nich nie ma nazwy producenta umieszczonej na aparacie. Jak sami widzicie, na zamówionych przeze mnie stycznikach i wyłącznikach silnikowych te oznaczenia już są widoczne. I przejdźmy do pierwszych wrażeń. A pierwsze wrażenie jest podobne jak przy styczniku. Wyłącznik silnikowy jako tańszy zamiennik, znowu nieprzyjemny zapach taniego plastiku i tak też wygląda. Plastik sprawia wrażenie kiepskiej jakości, a dodatkowo jest błyszczący, ale zdecydowanie nie jak diament. Znak C E na obudowie, który wygląda całkiem wiarygodnie. Przyciski są również błyszczące, przy załączaniu słychać mechanizm styków w środku, który nie budzi po prostu zaufania.
Mamy możliwość również przyłączenia styków pomocniczych. Na naklejce dane techniczne są identyczne jak przy wyłączniku silnikowym Schneidera, z tą tylko różnicą, że moment dokręcania śrub zacisków zamiennika jest wyższy. Brak tym razem na naklejce znaku C E. Pokrętło od nastawy prądu ustawia się bez problemu w jednym i w drugim wyłączniku silnikowym, ale Schneider z wyczuwalnie wyższym oporem i pewnym ustawieniem. Czas na podłączenie. Tym razem układ do sterowania silnikiem trójfazowym lewo-prawo. Spróbujemy wyzwolić wyłączniki silnikowe, spowodować, żeby zadziałała funkcja wyzwalacza termicznego. Oba wyłączniki silnikowe sprawdzimy w tym samym układzie z silnikiem. Przejdźmy do układu. Miejcie proszę na uwadze, że nie przeprowadzam tych testów w warunkach laboratoryjnych, aby przeanalizować wszystkie parametry elektryczne, a wskazuję tylko zauważone różnice pomiędzy oryginalnym produktem i tańszym. W układzie podłączony jest silnik, którego tabliczka wskazuje na prąd znamionowy silnika w układzie gwiazdy na poziomie sześć i sześć dziesiątych ampera. Podłączam celowo niższe zakresy wyłączników silnikowych i zobaczymy, jak szybko wyłącznik silnikowy zareaguje na przekroczony prąd i jak nastawa prądu ma się do odczytów z miernika. Niestety wyłącznik silnikowy Adelid nie pozwolił nawet uruchomić silnika, zatem nie możemy go przetestować. Tyle ze strony praktycznej, przejdźmy do podsumowania. Pewnie wiele osób w czasie tego filmu pomyślało o cenie tych produktów. A jest o czym, bo tańszy zamiennik to około trzy razy mniejszy koszt zakupu. Czy warto? Sami musicie odpowiedzieć sobie na to pytanie. Także ja zostaję przy sprawdzonym produkcie. Wyłącznik silnikowy też wybieram Schneidera i zostaje ze mną. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się. Cześć!